Zegarek z uszczelką płynną już złożony. To, co się wycisnęło, skręcając śruby, zdejmiemy, jak już ładnie wyschnie. Także na razie paska tutaj i kopert nie zakładam, bo to po prostu muszę sobie ładnie wyczyścić, jak mi obeschnie. Także tutaj elegancko to zrobimy. No i miejmy nadzieję, że jakaś wodoszczelność jest, chociaż wątpię w to, ale klient chciał, to zrobione. Także potem sobie jeszcze sprawdzimy, bo do kompletu klient dał ładowarkę, więc sobie sprawdzimy, czy to żyje, czy to warto było robić. <laughs> Bo może być tak, że nie żyje. A ja żyję. Także sam odpowie na to pytanie. Jeśli będzie dobrze, no to zobaczymy. Wszystko się okaże. Schnij.